Jego ofiara i nasza godzina, w której najbardziej jesteśmy i stajemy się Kościołem. To na tej godzinie Eucharystii, przy tym Kościele, przez przynajmniej cztery lata gromadził Kościół wokół Jezusa Chrystusa, gromadził robotników, służbę zdrowia, artystów i wielu, wielu innych ksiądz Jerzy Popiełuszko, więc tę godzinę świętą, jaką jest Eucharystia, tę godzinę Jezusa, Jego ofiary i uczty, i naszej równocześnie współofiary i uczty, próbujmy w ten sposób uszanować i przeżyć ją w tym wielkim skupieniu, na jakie zasługuje każda msza święta, a w sposób szczególny zasługuje ta msza święta odprawiana w czterdziestą rocznicę Jego śmierci. Msza święta, na której błogosławiony ksiądz Jerzy budował wokół ołtarza Eucharystii zarówno tę solidarność przez duże S, jak i budował razem wokół ołtarza z Jezusem tę solidarność przez małe S.